Zrobimy tak, co do Was przyjdzie w czerwcu energiami. A trzy karty weźmiemy. Jakaś stałość przyjdzie, rodzina, mogą być spotkania rodzinne, stała praca dla osób, które szukają zatrudnienia, to szukamy w takiej firmie żadnych paździorów, tylko tak o ugruntowanym jakby fundamencie, albo firma rodzinna. Będzie dobrym pomysłem. No, 5 pentakli, co dla niektórych, słuchajcie. To jest bida aż piszczy i to jest bida emocjonalna, długi, komornicy itp. itd., ale tak. Ja bym powiedziała, że przy tej karcie zaczniecie z tego wychodzić po prostu, tylko trzeba chcieć. Czyli ten wiatr w oczy trochę się pokończy. Uważamy na wątrobę, układ pokarmowy. Wątroba mi tu bardzo często wychodzi, co dla niektórych, takie zubożenia. Codziennie jest czegoś mniej. 5 pentakli to jest, wiecie co, bardzo taka karta takich niskich wibracji i trzeba z tego zacząć wychodzić, bo jak funkcjonujesz w takich niedosytach, niedostatkach, to nic z tego nie będzie, po prostu to samo przyciągasz. No i król monet. Słuchajcie, w możliwości, co dla niektórych, spotkanie osoby do stałego związku, może to być osoba z pracy. Kolejna rzecz, ktoś może do ciebie z rodziny, z pracy, ktoś, kto ma pozycję, wyciągnąć pomocną dłoń. W możliwości jest też jakby załatwienie, uzyskanie czegoś przez jakąś osobę, która ma władzę, na przykład załatwienie pracy. Pieniądze idą, tylko że musisz się wziąć w garść. Takie coś mi się pokazuje. Same pieniądze, same to jest dla osób, które to czytanie, które są teraz może na jakichś tam rozdrożach, rzeczywiście, czy zmieniać pracę ewentualnie po jakichś zwolnieniach, bo tutaj mogą być ewentualnie z problemami jakimiś finansowymi, ale dla osób, które chcą je przezwyciężyć, a nie takich, które jakby siedzą na kanapie i idą po kolejną chwilówkę, bo tu się dokładnie coś takiego pokazuje. Król Pentakli to jest taka jakość, marka sama w sobie też bym powiedziała. To jest coś takiego jak cesarz, znaczy ktoś takiego jak, no wiecie, o co chodzi. Tutaj jest ważna jakość, a nie byle jakość. Czyli jeżeli chcesz stabilności, to idziesz po to jakby szkłem tyłka nie otrzesz, no nie?
I tutaj jakby sięgaj wyżej niż myślisz, że możesz. Takie coś by się pokazywało, że nie nawet jak startujemy z niskiego pułapu, to zawsze patrz wyżej. Nie chowaj się, nie kul się sobie. Fajne karty, powiem Wam, na czerwiec, co dla niektórych. Byk, panna, koziorożec mi tutaj wyszło. Takie znaki dla ziemi tutaj wyszły. I dla ascendentów. Pozdrawiam.